<laughs> Ale mam strój dojebany. Na stegnie jestem.
Chwila, bo... <laughs> Jestem...
Na, na plaży w stegnie jestem.
Witam was, jestem w Stegnie na plaży. Cześć.
<laughs> Dobra, zaczynam.
Wow, jak się w to grało? Ja zapomniałem, jak się w to grało.
Kurde no.
O nie, wyrzuciło mnie.
Topory. Topory! Topory! <laughs>
Ty, jak się tu łapało? A, skakało się tak? Aha, i łapało się tak, dobra, już wszystko wiem. Pa, jak to robię? Nie, łap się, no nie, no ja nie jestem słaby w tą grę, po co my w to gramy w ogóle? O, przechodzę! Ja pitole! Zrobiłem to.
Jezu, udało mi.
Jimmy! Poczekaj, bo to trzeba to myszką na boki ma machać i tak omijać to. Dobra, ja już wiem.
A, no, no, myszką się gra.
<laughs> No, no, tak myślę. No, sorry, ja na kontrolerze grałem. No nie, ja nie, ja nie, ja nie zdążę.
Emoty wale. Dobra, skakujemy.
Pa, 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 przeżyję, przeżyję.
E, chyba nie zdołasz.
Cicho.
O.
No, jakby ten gościu ostatni nie doszedł, to ja, to ja bym to wygrał. Ale wy macie klapki fajne.
No, no.
Jak takie odblokować?
My bracia klapki.
Z karnetu z
Bracia klapki.
E, lewo.
Afryki.
Ty, co tu się robi? Co tu się robi?
Wyścig.
Many.
Biegnie się przed siebie.
Siemię? Lubię siemię.
Przed, przed siebie. <laughs> Siebie, nie zły siebie.
Kurde, no nie gadaj, że mi się nie uda tego zrobić. No mnie jakiś młotek zatrzymuje. No, no weź mi ten młotek, kurde, na plaży w Stegnie leży, a ty mi tu przeszkadzasz, gościu.
<laughs> Cała, cała kon konwersacja. <laughs>
No bo na plaży w Stegnie, no co ja ci mogę poradzić, no. Moja wina, że plaża w Stegnie jest popularna.
No co za cham mnie zatrzymał.
No co?
No nie.
No nie! Ja już byłem na samym końcu i przegrałem, no nie.
Ale ściana.
Ale siara? Czemu siara?
No sie, sie, siema.
<laughs> Siema. Te klapki są dopiero od jedenastego poziomu, no nie, a ja mam, ja mam czwarty jakiś dla lamusów.
O.
O.
Uuu.
Ale za to mam sześć dziewięć w niku, więc, jest, więc mam dodatkowego boosta do upośledzenia umysłowego.
<laughs> Bo lubisz tą pozycję.
sześć dziewięć? No, ciekawa pozycja, ciekawa.
Racja.
Ciekawe, co podkusiło kogoś, że... W sumie wiem, co, podku... co mogło podkusić kogoś, żeby tak nazwać to, no bo to w sumie tak wygląda.
Ale co?
No pozycja sześć dziewięć tak wygląda. A ty, a ty sobie jesteś, ty jesteś jeszcze za młody, ty nie wiesz, o co chodzi.
Racja. <laughs>
<laughs>
Może już taką pozycję robiłem i co wtedy?
A może, może tak, może tak. Ja tam ja nikogo nie dyskryminuję, pamiętaj. Trzeba być tolerancyjnym. Ja na przykład, ja na przykład mam nietolerancję la laktozy, bo mnie na przykład laktoza nie toleruje, ale za to ja toleruję laktozę, nie?
O Jezu, mieć uczulenie na laktozę.
Co? W ogóle mnie zawsze ciekawiło, co to jest laktoza.
Jakiś składnik.
No tak, ale co to za składnik w ogóle jest?
<laughs> Zaraz będzie Wikipedia wy-, ten, włączona i wyszukiwana.
No będzie, bo nie, bo nie wiem serio, co to jest ten.
Ej, ja to chyba przegram.
Ja też. O nie, spadłem, to była przepaść!
<laughs>
No czemu mi nikt nie powiedział, że tu była przepaść? No kto to wymyślił? Nie no jak...
<laughs> Nie zdążyliśmy ci powiedzieć.
Nie no jak przegra... Jak przegram przez to... Przegrałem przez przepaść, no to fajnie. Fajnie było, trzeci raz przegrana, nice. Spokojnie widzowie, ja tu po prostu robię content, ja nie muszę wygrywać, ja tu po prostu robię content. Wy jak przegracie, to powiedzcie mi, bo ja nie, nie ma na razie na Fall Guysach, tylko jestem na drugim monitorze.
And in case you were wondering, you don't need Script Extender for Skyrim.
Dobra, chyba filmy dla dorosłych jest oglądany.
Download, add tool,
Tak, też.
Film właśnie.
Steam Apps to
<laughs>
A ty myślisz, że ja po co mam chusteczki na biurku?
list.
Nie no, oczywiście mam katarek, bo oczywiście muszę mieć pierdzielone uczulenie. Co tu się robi, many?
Uważaj, uważaj! O, u, u.
Many, co tu się robi? Ej, ja nie wiem, co to jest za tryb w ogóle.
Pod tobą się zapada, znikają te
No i co? A.
Kurwa, posunąć się!
te sześciokąty.
Nie, Seba, trzymaj się, Seba, nie!
No.
O. Dobra, dobra, może się uda, bo tylko siedem osób doszło.
Co tak?
To może się uda. dziesięć, jedenaście, czternaście, siedemnaście.
No daj nie, ten.
Skok! O, dobra, jestem. Już nie popełniłem tego samego błędu.
Siemano!
Batek lepiej <laughs> powiedzieć.
O, wchodzę! Nie! Co jest? Ja już byłem przy mecie!
Nie, nie do...
Ja już przy mecie byłem.
Wiatrak jest.
No, no to to zawsze był.
Nie, nie zawsze był.
Był.
Są dwa, dwa rodzaje tej mapy, bez wiatraka i z wiatrakiem.
Proszę się nie kłócić.
No tylko jedno to są ten, jedno to jest właśnie, jak to powiedzieć,
Proszę się...
Nie musisz mówić.
Nie musisz mówić.
<laughs>
że inaczej wygląda, nie ma takich łapek.
Nic nie mów, nic nie mów. Nic nie mów.
Spokojnie, wiemy.
Cii.
Jest, dostałem się.
Jest!
Pamiętaj. Życie jest piękne. Znaczy co?
Trzymam go, trzymam go! <laughs> Nie zostaw mnie! Nie! Nie, w tym wypadku.
O nie, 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 uważaj. Dobra. Nie! Seba, szyj! Dobrze. No nie, idealnie ci, idealnie ci Seba przed twarzą.
Seba, przepraszam. Nie! Among stinky Nie!
Nie, Seba, Seba spadł.
Kurwa!
Oj, obaj spadliście.
Ukradli mi dziś składaka, ukradli mi dziś składaka, ukradli mi dziś składaka i wynieśli na posag.
Co? Co?
Kiedyś był taki utwór.
Serio?
Cytuję go właśnie. Znaczy śpiewając.
No nie wiedziałem, że taki utwór był. No i o co tu chodzi?
Jak to by powiedzieć, im wy szybciej dojdziesz i masz większy ten y, miejsce, to dostajesz im na więcej punktów i to się wlicza te wszystkie y, u wszystkich osób z twojej drużyny i jak masz na więcej, to ten.
Mhm. Okej, tylko jest jeden zasadniczy problem. Ja zbyt, szy- ja zbyt szybko nie dochodzę.
O, no to trzeba porto zmienić.
To się... Nie no... Nie no, idziesz, idziesz do domu, naprawdę.
To musisz do lekarza iść z tym.
Idziesz do domu, gościu.
Albo tabletki jakieś zastosować.
Ja nie mówię o... Ja, dobra.
<laughs>
No spadaj! Nie! Dobrze! Ja!
<laughs> Chciałem to.
No tylko my nie wejdziemy ten.
A tam nie wejdziemy, kurde.
No właśnie nie weszliśmy.
No nie, no bo gościu jest jakiś, kurde, nie wiem. Ale ja już doszedłem, a gościu nie doszedł, nie no, gość jest większą łamagą ode mnie.
Pierdziele.
Chyba nie mam.
No nie mogę wyjść teraz, bo mam ekran ładowany, dobra.
Kurde no, też nie zdążyłem wyjść, no.
Odinstalowywuj tą grę. Odinstalowuję tą grę w ogóle. Kto w tą grę gra w dzisiejszych czasach, ja nie wiem.
<laughs>
Jakieś fasole biegające.
Pieprzone fasole, ja ich nienawidzę.
Gościu, ty narzekasz na tą grę, a wyobraź sobie zagrać k***a w Pogo Stacki, jakbyśmy mieli zagrać. Jak ja patrzę na każdy filmik na YouTubie Polaków, ludzie, ludzie gościu, oni tam, ludzie to tam normalnie biurkami rzucają.
Tu też psychiczne pewnie.
O ja pitole, co to za mapa w ogóle?
O, to jest ta.
Kolejna mapa wyścigowa.
Podobna do tamtej, z dwa, co się, dwa okrążenia.
Kurwa, <laughs> spadłem.
Kurwa, backflipa zrobiłem.
No nie, spadłem też.
A ja spadałem w dziurę.
Ja też spadłem w dziurę.
Dostaniemy się! Muszę dojdźcie tylko.
E, ten, tylko właśnie oni muszą dojść najpierw.
Ez? Na luzie, to, to najprost, najprostsza mapa jaka może być. Mecha, jesteśmy tam, jesteśmy tam.
No, jestem obok ciebie.
Tak?
Sobie.
O kurde, no. A patrz, tak to się robi. O, żartowałem.
A, już, już jebłem, już jebłem.
No ja nie doskoczyłem na przykład, no.
<laughs>
A ja nie umiem trafić dziury.
Co to za jakiś dziwny tryb?
O co tu chodzi?
Nie wiem.
Co tu się robi?
O co tu chodzi w tym? Ty.
Nie wiem. Da się to wziąć? No co?
Nie no, gość mnie złapał, no. W sekundę mnie złapał.
A, niezła gra.
Gość jest tylko na nas zrage'owany, no. Ja bym jeszcze raz spróbował, bo teraz jak już wiemy o co chodzi, to...
Można jeszcze raz.
No, bo teraz jak już mecha wiadomo o co chodzi, to wiadomo o co chodzi, nie?
O, wiadomo o co chodzi.
Dorzuci to...
No wiadomo, co, jak wiadomo o co chodzi, to wiadomo o co chodzi, nie?
Jo, ja wiem o co kaman.
No wiadomo, wiadomo.
A.
O, jestem złodziejem. Ja jestem, ta, tchewem.
Michał, jesteś, jesteś kradziejem? No nie no! Kurde! Już mnie goś złapał, mimo to, że mnie nie widział, no fajnie.
O, o, zostaw mnie!
Doniósł.
Zostaw mnie! <laughs>
A się kapi.
Jak co to mecha, pod, pod altem masz tego, pod altem masz wolne chodzenie i niewidzialność. O dobrze, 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 naciśnij, naciśnij, dobrze jest.
Ja też naciśnij na przycisk.
Jest.
No, aha, gościu tu stoi od razu i łapie, nie?
No to...
Ty, mam cukierka. O kurde, go, o, o, ej ty, gość mnie, gość mnie, ty, nie!
Ja też mam.
Gość już miałem cukierka i mnie gość przypadkowo tycnął i mnie zobaczył. Dobra, ostatnia runda zwy, ale zwykła i spadamy. Zwykła, bo ta jest, ta nie oddaje.
Jak umiecie grać, to...
Ostatnie.
to.
Aha, dobra.
Słysza, słyszałeś mecha?
Dobra, no to nie gramy już więcej w fasole.
No,
Tak
<laughs>
odinstalowujemy tą grę.
uważam. No, ten też odinstaluję, nie ma sensu.